Cześć, siemanko, z tej strony Hodowla Kuby. Jak widać, dzisiaj będzie film o moich gołębiach ozdobnych, jak i pocztowych. Nakarmimy je dzisiaj, pokażę wam je, czym karmię i może zrobimy krótki oblot. Tu mamy samczyka garłacza, który jest z tą samiczką. Tu mamy dwa młotki, jeden pawik, jeden newek krótki. Tu mamy pocztowego białolota, który siedzi na jajeczkach. Tu mamy dwa młode, duże mewy. Tu mamy jajeczka od pocztowych. Tu mamy pocztowe, które wychowują jednego młotka, newka mojego krótkiego. Tu jak widać gołąbki sobie chodzą, wychodzą na balkonik ładnie. A reszta cała siedzi tu wysoko u góry. O, tu jest jeden młody srebrniaczek, drugi gdzieś tam wysoko. Tu jak widać, jak wchodzimy na wejście do gołębnika, mamy newkę, który wysiaduje jajeczko i ma swojego oto tego młodziaczka jednego. Tu mamy drugiego młodziaczka, krótkiego mewka. Tu mamy młodego brabimberka. Tu mamy dwa młode Budapeszty. Tu mamy Budapesztkę, która wysiaduje swoje jajeczka. Tu mamy krótkie newki. Tu mamy dwa młode pocztowe. Tutaj mamy samczyka berlinka, który wysiaduje swoje jajeczka i krymków, bo zniosł w tym samym czasie. Tu niestety mamy tylko jedno jajeczko od srebrniaków. A tu mamy dwa młode Budapeszty. Więc to jest na tyle z pokazu mojej hodowli. Za chwilę przyniosę karmę, pokażę wam, czym je karmię i je wszystkie nakarmimy, a później może będzie krótki oblot. Jak widać, mam już karmę dla swoich gołąbków. Jest zmieszana pszenica z karmą dla gołębi, więc możemy je nakarmić teraz. Jak widać, gołąbki się powoli zaczynają schodzić, więc wyczyszczę tylko korytko i się widzimy po krótkiej przerwie. Jak widać, korytko już wyczyszczone, więc zaczynamy karmić. Jest tu ogółem zmieszane 5 takich kubeczków pszenicy, 5 takich kubeczków paszy dla gołębi.